Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony SzparuMen. W drugiej partii międzynarodowego turnieju rozgrywanego w miejscowości La PLAGNE, położonym we Francji na 2000 metrów, miałem okazję zmierzyć się z rumuńskim mistrzem międzynarodowym DUMITRACHE Dragosem Nicolaem, zawodnikiem doświadczonym, aczkolwiek wiedziałem, że będzie groźnie. Dlaczego? Bo rywalowi nie poszło na pierwszym turnieju, gdzie obaj graliśmy, zupełnie mu nie poszło. I wygrał pierwszą partię tutaj i czułem, że on będzie chciał tutaj naprawdę się odegrać za ten pierwszy turniej. Dlatego stwierdziłem, że trzeba podejść na poważnie do tego zawodnika i nie można sobie robić żartów. Zagrałem E4, rywal zagrał E5, skoczek F3, skoczek C6 i zagrałem partię hiszpańską. Tutaj spodziewałem się ruchu, na który rywal poszedł, czyli skoczek F6, prowadzący do obrony berlińskiej. Słynny, słynny wariant tego, że jest to bardzo solidny ruch i no większość partii na najwyższym poziomie kończy się tutaj niestety remisami. Ja remisu nie chciałem, dlatego nie wszedłem w końcówkę berlińską, która powstaje po ruchach roszada, skoczek E4, D4, ciach, ciach. Tutaj bijemy na C6. Nie będę wam za bardzo tłumaczył jakby dlaczego tak wszystko powstało, ale ta końcówka, gdzie rywal ma parę gońców w zamian za zderoszowanego króla i osłabioną strukturę pionkową, jest bardzo dobra dla czarnych i szczerze powiedziawszy białymi gra mi się tę pozycję bardzo nieprzyjemnie. Dlatego zagrałem D3, żeby tutaj rywala troszkę tak, żeby zejść z forsownych wariantów, gdzie widziałem, że rywal do tej pory gra D6 najczęściej. 15 razy grał D6 i raz grał goniec C5, co poszło w partii. I tutaj myślałem, że rywal jest dobrze przygotowany, dlatego chciałem coś zmienić. Wiedziałem, że po ruchu C3 tutaj jest ruch D5, który bardzo mocno forsuje równą pozycję. Dlatego zagrałem w tym momencie roszadę. Inną opcją jest bicie na C6, gdzie po DC teraz można zrobić roszadę, gdzie widziałem, że Magnus Carlsen grał w taki sposób, że po C3 roszada, D4, goniec D6, goniec G5, F6, goniec H4 z planem goniec G3. No i pewnie to też był dobry pomysł, żeby na taką pozycję pójść, ale no ja troszkę inaczej zagrałem. Wydawało mi się, że tutaj po C5 czarne nie będą miały zbytnio kłopotów w tej pozycji. Może tak, może nie, ciężko to określić z tego miejsca. Natomiast ja zrobiłem roszadę i po D6 wpadłem na pomysł, bo wiedziałem, że C3 jest dobrym ruchem. I po roszadzie chciałem jakieś D4 w ogóle kombinować, ale tak sobie pomyślałem, że po jakie licho mi się tutaj pchać D4, jak rywal zagra goniec B6, zaraz zagra goniec G4 i mnie tu zwiąże. Ja w ogóle zapomniałem, że ja w tym momencie nie muszę grać D4, tylko mogę zagrać H3. Rywal zagra A6, goniec A4, B5, goniec C2, zagram wieża E1, przestawię sobie skoczka i gramy w szachy. Zupełnie jakby ten klasyczny plan partii hiszpańskiej mi wypadł z głowy, bo ja tak patrzę na tę pozycję, mówię, może zagram D4. Związany, król, elegancko, bicie, bicie, goniec D7. Tak patrzę. Skoczek B3 chciałem zagrać w tym momencie, ale niestety jest bicie na E4, co przeoczyłem. I nie mogę zagrać wieża E1, bo goniec bije F2. Tracę wieżę.
No i tu wiedziałem, że będą kłopoty, bo zbiłem na C6, oddałem parę gońców, rywal zbił BC, zagrałem skoczek C3, no i tutaj po roszadzie bym chciał zagrać goniec G5, prawda? Żeby na H6 mieć goniec H4 i tutaj związać rywala, zagrać hetman D3, wieża D1 albo wieża F1, no i sobie cisnąć. Ale rywal zagrał H6, no i tutaj wiedziałem, że lekko nie będzie z tym ziomkiem. Zagrałem skoczek B3, goniec B6, hetman D3, takie... Starałem się coś osiągnąć w pozycji, jeszcze nie wiedziałem co. Chciałem ustalić gońca na D2, wieżę na E1, zagrać król H1, F4, E5, taki bardzo długi plan. No ale zacząłem go realizować. Goniec D2, wieża E8, wieża AE1. No i tutaj muszę przyznać, że rywal po raz kolejny mnie zaskoczył w tej partii i po raz kolejny nieprzyjemnie, bo ziomek, który naprawdę no, nie grał najlepiej w szachy na ostatnim turnieju, już nie mówię o samym wyniku, ale o grze, zagrał skoczek G4, gdzie tutaj nic mi nie grozi, ale idea jest bardzo głęboka, bo rywal gra hetman, ja zagrałem hetman G3, rywal zagrał hetman F6, zagrałem H3, skoczek E5, król H1 i rywal po hetman G6 zaproponował remis. Na co nie przystałem, ale z bólem serca takim, że wiedziałem, że stoję gorzej, bo wiedziałem, że po ruchu hetman H4 rywal ładuje F5 i rywal zrobił to wszystko w jakieś 5 minut, tą całą ideę, począwszy od ruchu skoczek G4. No i byłem w szoku, jak rywal, który gra tak pięknie w szachy, mógł tak słabo grać. No bo tutaj pozycja mi się bardzo nie podobała. Muszę zagrać F3, czyli ten cały plan oparty na ruchu F4, E5 poszedł do piachu, bo po ruchu F4 rywal gra skoczek C4, wisi na B2, wisi na D2, z pionkiem E4 trzeba coś zrobić, E5 nie mogę, bo rywal więcej broni niż ja atakuje. Muszę zagrać F3. Rywal bije, ja biję, przeciwnik goniec F5, ja goniec C3. Mówię, dobra, wychodzę tymi figurami jakoś. Myślę sobie, rywal zrobi 2-3 ruchy wolne, no i tam zagram skoczek G3, F4, skoczek D4, będzie dobrze. No ale nic z tych rzeczy, bo rywal gra D5 w ogóle. Ja mówię, dobra, D5 musi być słabe. Zagrałem skoczek G3, no i na skoczek C4 moim planem było zagranie skoczek H5. Tyle, że zupełnie przeoczyłem, że po skoczek E3 wisi, znaczy to widziałem, że wisi mi mat i wisi wieża, ale ja zapomniałem, że mogę zagrać po prostu wieża G1. Ponieważ wydawało mi się, że po ruchu skoczek C2 jest źle, bo wiszą dwie wieże jednocześnie. Ale okazuje się według tutaj wstępnych analiz, że po wieża E8, wieża E8 mam skoczek G7. I na goniec G1 mam skoczek E8. Hetman E8, król G1. I ta pozycja jest podobno bardzo dobra dla białych. I nie wątpię, bo król jest słaby, mam pięknego gońca. Także tak rywal nie mógłby zagrać, musiałby jakoś inaczej kombinować. Ale po wieża G1 uważam, że sprawiam rywalowi bardzo duże problemy. Bo tu i skoczek F4, zaraz może G4. No nie jest tak hop siup.
Ja niestety nie widziałem tego, zbiłem na F5 i tutaj się zaczęły problemy, bo poskoczek D4, hetman G6, zagrałem hetman F4, żeby tutaj troszkę poprawić figury, przestawić gdzieś skoczka na F5, żeby z tym gońcem tworzyli baterię. No ale rywal gra mi w tym momencie C5, w ogóle zamyka gońca, ale widzi to, że poskoczek F5 jest D4 i nagle mój goniec nie ma ruchu. Dlatego ja się bronię, wieża bije E8, wieża bije E8 i wieża E1. Bić na C3 nie można, bo hetman bije C4 z szachem. Popatrzcie. Dlatego rywal gra król H7, żeby zejść z motywów. I moi drodzy, w tym momencie na dorównej prowadziło wieża E8, hetman E8, B3, gdzie na skoczek D6, bicie D6, CD, gram goniec D2. No i ta pozycja powinna być równa. Bo hetman E5, dajmy na to, nawet jeżeli zbije, to może nawet w końcówce. No pytanie, komu się uda szybciej królem dojść. Oj, przepraszam. Król G6, król F1, król F5, król E2. Nawet E4 może rywal zagrać, ale tutaj też wydaje się, że czarne nie mają problemów. No ale ja sobie pomyślałem, że jeszcze mogę stworzyć rywalowi problemy grając skoczek E7. Pomyślałem, że nie ma bicia na C2, bo gram hetman F7 z atakiem na skoczka na wieżę i w ogóle są problemy. Rywal nie ma gdzie tą wieżą odejść. I obaj w tej pozycji zapomnieliśmy, że może tak zagrać rywal. Po czym od razu przegrywam. Na szczęście dla mnie rywal nie zbił na C2 tego pionka, tylko policzył sobie wariant, gdzie po DC stawia mnie pod ogromną presją. Bo na skoczek G6 wieża E1 król H2, C bije B2, nie jest kolorowo. Pionek dochodzi, ale popatrzcie, bo bardzo podobnie poszło. CB, skoczek G6, wieża E1, król H2 i po B1 hetman, moi drodzy, nastąpiło powtórzenie pozycji. I w ten sposób partia zakończyła się remisem, gdzie odczucie miałem takie, że cały czas byłem ciśnięty, na moment łapałem oddech, ale nic więcej. I to jest naprawdę chore, że ziomek tam przegrywał z 1800 zawodnikami, a ze mną zagrał partię, gdzie do 28 ruchu nie popełnił błędu zbytnio dużego. No a jedynie jaki błąd popełnił, to ten, po którym nie wygrywał, ale remisował. Także no szachy to jest naprawdę gra, w której nawet jeżeli jesteś od kogoś obiektywnie lepszy, no to ta dyspozycja dnia ma naprawdę horrendalne znaczenie i czasami są czynniki, które naprawdę, których nie bierzemy pod uwagę, a są one bardzo istotne, także chcę nagrać tę analizę i o tej partii zapomnieć, bo to była chyba no, najgorsza partia na tym moim wyjeździe w tym momencie, do tej pory, no ale z takimi partiami też się trzeba mierzyć. Na szczęście udało się jej nie przegrać, z czego się bardzo cieszę, no ale jak na debiut, który rywal wybrał, no to zagrałem naprawdę fatalnie, bo to ta idea z D4 to tutaj to nie była zbyt dobra idea. Pewnie roszada, H3, A6, tak jak wam pokazałem, to jest taka optymalna ścieżka gry. D5, skoczek D2, wieża E8, wieża E1.
Skoczka przestawiam. Tutaj też jest równa pozycja, nie będę mówił, że tutaj bym nie wiadomo co osiągnął, ale przynajmniej mam dużo figur na szachownicy i coś się dzieje. Aczkolwiek ja wybrałem bardziej kreatywną ścieżkę, myślałem, że dziadzio się pogubi, a dziadzio mnie w ogóle od łapy tam stukał, także to pokazuje, że trzeba każdego szanować i każdego darzyć respektem, także takie wnioski płyną z tej partii. Ja mam dzisiaj kolejną rundę, drugą już kolorem czarnym, także trzymajcie kciuki, bo jak na razie tymi czarnymi gram na pewno dużo pewniej, dużo dokładniej niż białymi, co ciekawe. Także trzymajcie się i do następnego, do usłyszenia w kolejnych rundach.